Cześć! Miło Was widzieć ponownie. Dzisiaj będzie film, który chciałabym, żeby stał się takim trochę epilogiem do tego, co wydarzyło się w poprzedni weekend w Warszawie. Jak już pewnie zauważyliście, jeżeli śledzicie mnie gdziekolwiek, tylko nie na YouTubie, bo w sumie tutaj nic nie powiedziałam, na Instagramie, albo na Facebooku, albo na Twitterze, jestem w Polsce. Tak, znowu to jest już czwarty raz w tym roku i w ostatni weekend, a dokładniej w sobotę, odbył się gonkon, czyli konwent YouTube'owo-artystyczny, spotkanie świata YouTube'a ze światem sztuki. Miejsce, wydarzenie, na którym twórcy reprezentujący ten świat YouTube'a mogli zderzyć się ze światem sztuki i zaprezentować swoje instalacje, a do tego wziąć udział w panelach i zrobić swoje Q&A, w którym ja również wzięłam udział. Była tam moja instalacja i było tam moje Q&A i wzięłam również udział w panelu o feminizmie. Z tego, co słyszałam, był bardzo chwalony. Dziękuję Wam wszystkim za te ciepłe słowa. I teraz być może będę trochę przynudzać, bo muszę dać trochę napisów końcowych, trochę kredytów. Do tego chciałabym po prostu przedstawić i podziękować wszystkim osobom, bez których ta wystawa by się nie odbyła, bez których nie byłabym w stanie zbudować tej swojej ekspozycji, tej swojej instalacji, także... Więc moje pierwsze podziękowania kieruję oczywiście do Krzysztofa Gonciarza, bez którego nie byłoby mnie tam, bez którego ta wystawa by się nie odbyła, to znaczy nie mogłabym pokazać swojej instalacji. Dzięki za zaproszenie mnie, Krzysiu. Druga osoba, której muszę podziękować, to jest oczywiście Ewa Nowakowska, która pracuje w Tofu Media i która organizowała, która ogarniała cały ten gonkon. Szacun dla Ciebie, Ewa, że udało Ci się to wszystko zrobić. Chcę też podziękować Tali Mikulskiej, która była odpowiedzialna za przygotowanie koncepcyjne tych naszych wystaw. Ona wpadła na pomysł, żeby tam były balony. Dzięki, Tala, super to wyszło i w ogóle jesteś tą osobą, dzięki której tyle pochwał dostała ta moja wystawa. Dzięki bardzo. I dziękuję też Marcinowi Arcimowiczowi, który wykonał dla mnie tę instalację, nie instalację, animację, który <laughs> wykonał dla mnie tę animację, która była na tych balonach wyświetlana. O tym, jak ta animacja powstała i że była robiona praktycznie na ostatnią chwilę, to wspomnę jeszcze za chwilę. Także dzięki bardzo, Marcin, bo ta projekcja, która była wyświetlana na tych balonach, była jedną z tych takich najmocniejszych rzeczy na tej instalacji i tą rzeczą, którą chyba ludzie najczęściej chwalili. Dzięki bardzo. I teraz opowiem Wam trochę o tej wystawie. Wyglądała ona w ten sposób. Po co my tu stoimy? Co tu robimy?
Nie wiem.
Stoimy w kolejce.
W kolejce do twojej wystawy.
Dziękuję bardzo.
I teraz opowiem Wam trochę o mojej instalacji, bo pytań było mnóstwo. Za każdym razem, gdy podchodziłam do swojej instalacji, przybiegali do mnie wolontariusze z kolejnymi pytaniami, które otrzymywali od ludzi, którzy przychodzili tam sobie robić zdjęcia, co coś tam znaczy, o co chodzi i ja za każdym razem na te pytania odpowiadałam, więc mogę na nie zbiorczo odpowiedzieć też tutaj, żebyście wiedzieli, co to dokładnie oznaczało, jak w ogóle ta wystawa powstała. Pierwsza koncepcja na moją wystawę była taka, że dostanę taką swoją kostkę, jak inni twórcy, taki kubik. I ja zaczynałam projektować mniej więcej, jak chcę, żeby tam wyglądało w środku. Po czym gdzieś w połowie września ta koncepcja się zmieniła, bo zostało zmienione miejsce. Gonkon w końcu miał się nie odbywać w Soho, tylko w studiu Tęcza i w ogóle koncepcje bardzo wielu rzeczy się zmieniły, jako że zmieniliśmy to miejsce. I powiedzieli mi, że nie będziemy robić tego w kostce, tylko zrobimy to w takiej większej przestrzeni, w takim osobnym studiu. I przyznaję Wam, że ja się bardzo, bardzo tym przeraziłam, bo moja koncepcja była praktycznie oparta w 100% o to, że ja będę w tej kostce. I wszystko zaczęło mi się mieszać w tej głowie, nie wiedziałam, jak mam to wszystko zrobić. I właśnie w tym momencie przyszła do mnie Tala i powiedziała, że jeżeli zmieniamy to miejsce, to może dodalibyśmy tam balony, bo ja wcześniej mówiłam o projekcji i ona wpadła na pomysł z tymi balonami, z tą taką chmurą balonów takich połyskujących, które po prostu sobie lewitowały w tej przestrzeni. Powiedziała mi też, że będę dzielić to studio, ten pokój z Kubą Gargamelem i przedzieliliśmy przestrzeń na pół po skosie taką ścianą luster. Po jednej stronie była instalacja Kuby, to był człowiek manekin, na którym się wyświetlała projekcja, po drugiej stronie była instalacja moja, czyli balony, na których była wyświetlana animacja, taka glitchowana animacja pełna chińskich znaków. Ogólnie to od samego początku było powiedziane, że instalacja będzie różowa, miało być różowo, miały być chińskie znaki i miało być tak bardzo osaczająco. To ostatnie chyba tak średnio wyszło. Dodaliśmy potem te balony, żeby było coś oprócz tego jeszcze. I co do chińskich znaków, ludzie mnie pytali, co to wszystko oznacza. Te chińskie znaki, co one oznaczały? One nie oznaczały nic. One były wyciągnięte z mojej pracy licencjackiej, to znaczy wysłałam te znaki do Marcina, który robił mi instalację i powiedziałam, możesz wykorzystać te znaki, po prostu je nie muszą być po kolei, po prostu je możesz przekleić i mogą być nie po kolei, mogą być porozrzucane, jak uważasz, żeby to było. I te znaki były z mojej pracy licencjackiej. Marcin zrobił animację w jakieś 2 godziny w piątek, czyli w sobotę miał być gonkon, w piątek ogarnialiśmy animację. Ja pamiętam, że o jakieś 12 wysłałam brief mniej więcej, co chcę, żeby tam było zrobione. O jakiejś 15, 16 mieliśmy gotową całą animację do wyświetlenia na balonach i wyszła ona naprawdę super, pomimo tego, że była robiona na ostatnią chwilę. Jeżeli chodzi o nazwę, to tutaj w ogóle miałam problem, bo myśleliśmy nad tą koncepcją już dawno, a ja w ogóle nigdy nie zwróciłam, jakby nie pomyślałam o tym, że w sumie to trzeba jeszcze nadać pracy nazwę.
I nie miałam pojęcia, jak to nazwać, po czym moja siostra wyleciała, że jak to ma być różowe i okrągłe, to nazwijmy to Rok Świni. Bo świnie są różowe i okrągłe i teraz właśnie trwa Rok Świni, <laughs> więc nazwaliśmy to Rok Świni. Ja stwierdziłam, że nazwijmy to po prostu licencjat, bo wiecie, miało to być takie osaczające, wchodzi się w różową przestrzeń, znaki skaczą ci przed twarzą, boli cię od tego głowa i <laughs> stwierdziłam, że i to jeszcze był mój licencjat, więc stwierdziłam, że to idealna koncepcja pod po prostu nazwę licencjat. Ale no, zrezygnowaliśmy z tej nazwy, moja nazwa przegrała w głosowaniu. Tak to mniej więcej wyglądało. Ludzie robili sobie selfie w lustrze, które było naprzeciwko tych balonów. Można było sobie zrobić albo właśnie selfie w lustrze, albo ktoś po prostu robił i bardzo fajnie te znaki wyglądały, jeżeli się weszło w tą projekcję i one się wyświetlały na przykład na twarzy. Tak, ja mam parę takich zdjęć i naprawdę super to wyszło. Po drugiej stronie lustra, potem za tym lustrem, które było ustawione po przekątnej, była instalacja Gargamela, czyli był tam manekin, na którym się też wyświetlała projekcja. Na mojej wystawie początkowo miały być szumy, które nagrałam w Szanghaju, jako że Gonkon miał taką myśl przewodnią, która się nazywała Szum. Miały być szumy z Szanghaju, nagrałam te szumy, tylko że potem mi się to zaczęło gryźć, bo Kuba miał swoją muzykę przygotowaną. No i właśnie muzyka, dźwięk z części Kuby był dosyć mocno słyszalny po mojej stronie i nie chciałam, żeby się to zlewało, więc zrezygnowałam z tych szumów, które nagrałam wcześniej w Szanghaju. No i tak po prostu zostało to w ten sposób. Były też pytania, czy ja tą swoją wystawę, znaczy tą swoją instalację dogadywałam jakoś z Kubą i nie. To było zrobione w ten sposób, że ja po prostu powiedziałam, że chcę mieć projekcję, wymyśliłyśmy z Talą te balony, czyli projekcja na balonach. Instalacja Kuby wyglądała w ten sposób, że była projekcja na manekinie, więc po prostu organizacja Gonkonu stwierdziła, że jeżeli oboje mamy projekcję, to po prostu zróbmy to w tym samym miejscu, podzieli się pokój na pół i będziemy mieli to razem. Tutaj jest projekcja na manekinie, tu jest projekcja na balonach i rzeczywiście bardzo, bardzo fajnie się to zgrało. Ludzie przechodzili z jednej strony do drugiej i robili sobie zdjęcia w tym wielkim lustrze, które stało na środku. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o tą wystawę. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło, głównie dlatego, że bardzo dużo ludzi mówiło, że to jest fajny spot na selfie, a w sumie mi chyba najbardziej o to chodziło. O to, żeby ta wystawa była taka mocno fotogeniczna i żeby można było tam iść, zrobić sobie miejsce w takim charakterystycznym spocie, który był jakąś tam częścią taką wyżyganą z mojej głowy. Dzięki bardzo za wszystkie selfie, dzięki bardzo za wszystkie rozmowy, które z Wami odbyłam, bo było ich bardzo dużo. Dzięki też za obecność na naszym panelu o feminizmie, bo ten panel znaczył dla mnie prywatnie tak bardzo dużo i bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona, żeby wziąć w nim udział. Nasza prowadząca Kasia, która naprawdę przygotowała się świetnie do tego panelu. Dziękuję też obydwu Kasiom, Kasi Gandor i Kasi Maciński za to, że przeprowadziłyśmy bardzo ciekawą dyskusję, bardzo ciekawą rozmowę na ten temat.
I dzięki też wszystkim osobom, które zjawiły się na moim Q&A. Dziękuję Myszy, która poprowadziła moje Q&A i która zrobiła to naprawdę profesjonalnie. Dziękuję, chyba już wszystkim podziękowałam, ludziom, którzy byli na Gonkonie. Dziękuję wszystkim, którzy przyszli, żeby mnie zobaczyć i zobaczyć też inne osoby. Dziękuję też oczywiście wszystkim twórcom, którzy razem ze mną uświetnili to wydarzenie, bo dzięki nam, dzięki Wam w sumie Gonkon miał taki charakter, jaki miał. Dzięki bardzo. Co do moich włosów, wiem, że jesteście tutaj, żeby zobaczyć mój nowy kolor włosów, no nie? Mam teraz taki róż przyszedł już do historii. Zapewne zastanawiacie się, jak to się wydarzyło. Wiecie, ile nosiłam róż na głowie? 6 lat. 6 lat. Co 2 miesiące farbowałam włosy na ten sam praktycznie kolor. Umówiłam się z moim najlepszym fryzjerem w Poznaniu, z Łukaszem Bulem. Powiedziałam mu, że będę w Polsce zawsze praktycznie, jak jestem w Polsce, idę do mojego polskiego fryzjera, bo to jest najlepszy mój fryzjer, który mi robił moje pierwsze różowe włosy też tutaj w Poznaniu. I poszłam do niego i mówię, na początku był taki plan, że robimy po prostu różowy, po czym dostałam do ręki katalog Elumena i on mi pokazuje, że no teraz są takie kolory nowe, coś tam. I mówię, że bardzo zawsze mi się podobał ten kolor, ten taki morski. Ten. I on mówi, dobra, to robimy. I ja mówię, dobra, to robimy. I stwierdziłam, ogólnie ja jestem Weronika i ja jestem mistrzem w podejmowaniu ważnych decyzji w 5 minut, więc zmieniliśmy kolor włosów. Jest super. Ogólnie koncept na początku był taki, że zrobimy ten niebieski na całości, tylko problem był taki, że no widzicie, tu jest jeszcze fiolet, bo spod tego granatu wystaje różowy. Z tej strony mniej, ale trochę jeszcze też. I ogólnie nałożyliśmy granat i on się zrobił taki fioletowy. Dlatego właśnie tak to wygląda. Ale myślę, że wygląda fajnie i być może za jakiś czas będziemy próbować nałożyć to na całość. A w tym momencie i tak wygląda super to, co zrobiliśmy. Jest morski i fioleto-granat. Różnie z tyłu taki bardziej niebieski, tutaj taki bardziej fioletowy. Mamy to. I na razie będę wyglądać w ten sposób. Powiem Wam, że po 6 latach róży na głowie całkiem w porządku się czuję z tym, bo teraz mogę sobie dobrać inne ciuchy, na przykład ten kolor mi się nie gryzie aż tak mocno, jak wcześniej mi się gryzł z włosami. Być może będę mogła wreszcie założyć coś czerwonego, bo wcześniej unikałam czerwonych ubrań, bo mi się gryzły z włosami. Zobaczymy. Mam nadzieję, że kolor Wam się podoba. Mi się podoba bardzo. Więcej zdjęć z tymi włosami będzie na Instagramie. Dziękuję Łukaszowi. Uwielbiam Cię, Łukasz. Jesteś najlepszym fryzjerem, jakiego kiedykolwiek miałam. Dziękuję bardzo za te włosy, dziękuję za wszystko, dziękuję wszystkim, którzy byli na Gonkonie. Jeżeli jeszcze nie dodaliście zdjęć na Instagrama ze mną, albo z mojej instalacji, albo mnie nie otagowaliście, to zapraszam na Instagram, możecie mnie otagować, albo też możecie, nie wiem, mnie oznaczyć, cokolwiek. Dziękuję wszystkim. Dzięki za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, komentarze i widzimy się niedługo, być może w Chinach, a być może jeszcze nie, nie wiem, zobaczymy. Dzięki i na razie.